Z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, od kilku kadencji pojawia się problem finansowania partii politycznych czy problem zmian w prawie wyborczym. Coś na ten temat wspólnie z panem posłem Grzegorzem Schreiberem możemy powiedzieć, bo jesteśmy już weteranami w tych wystąpieniach. Wysoki Sejmie, ja nie jestem zaskoczony propozycją Kukiz 15. Dlatego, że zarówno w kampanii prezydenckiej, jak i w kampanii parlamentarnej hasłem przewodnim Kukiz 15 było rozwalić ten system. Taka była prawda. W związku z tym te propozycje mnie nie dziwią. Tyle tylko, że mam taką dobrą radę jako doświadczony parlamentarzysta. Otóż po pierwsze musicie zmienić argumentację, bo jeśli we własnym wystąpieniu mówicie, że kieruje wami troska o budżet państwa, no to coś tu nie gra, bo przecież te 5 złotych to będzie odpis z podatku dochodowego, a więc z wpływów do budżetu państwa. W związku z tym to jest nietrafiony argument. I po drugie, pamiętajcie o tym, o czym już tutaj była mowa, że nie wszyscy są podatnikami podatku dochodowego. Teraz oczywiście zawsze może paść kontrargument, to niech rolnicy na przykład płacą podatek dochodowy. A my mówimy, proszę bardzo, mogą płacić podatek dochodowy, ale wówczas trzeba skasować podatek rolny. Bo co, podwójnie mają płacić? A jeżeli skasowalibyśmy podatek rolny, to samorządy gminne upomną się o uszczerbek we wpływach z podatku rolnego. W związku z tym no, nie może się ostać taki projekt i na tym zakończę jego krytykę. W tym kontekście Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie popierał wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. Teraz przejdę do projektu Nowoczesnej. Tu jestem zaskoczony, bo o ile rozumiem populizm Kukiz 15, ale to, co pani poseł tutaj przedstawiła przed chwilą, to uczcie się populizmu od Nowoczesnej. Uczcie się. Naprawdę. Ja słuchałem tego ze zdumieniem i raczej liczyłem na to, że klub Nowoczesna która rzeczywiście kreuje się na tę nowoczesność, na te liberalne zmiany, nagle wpada w taki populizm, którego nie spodziewałbym się. A wiem, że stać was na większy wysiłek intelektualny. To tak na marginesie. Nie możemy poprzeć waszego projektu. Nie możemy z różnych względów. Również z tych, które są w waszym projekcie zakamuflowane, których próbujecie bronić, a które prędzej czy później wyjdą. A mianowicie one są ujęte w tych propozycjach zwiększających limity. Te indywidualne limity. Tak, za wami stoją tacy mocodawcy, którzy mają dużą kasę. I tak jak ktoś tu to powiedział, nieraz my wszyscy powinniśmy się złożyć, żeby dorównać jednemu z waszych mocodawców. To tak na marginesie. W związku z tym nie, nie poprzemy takiego projektu. Ja wiem, Platforma Obywatelska pod wpływem sondaży w poprzedniej kadencji, w dwóch poprzednich kadencjach, też cały czas wnioskowała o zmniejszenie, a wręcz o ukrócenie finansowania z budżetu. Przypomnę, że kilkanaście lat temu poprzednicy, również Platformy Obywatelskiej, poprzednicy, wywodzący się z Unii Wolności, z AWS-u i z Lewicy, zakazali partiom politycznym prowadzenia działalności gospodarczej i wprowadzono właśnie subwencjonowanie z budżetu państwa. A teraz zaczynamy znowu kombinować na różne sposoby. Mam nadzieję, że oba projekty znajdą się tam, gdzie jest ich miejsce, bo wcale one nie służą większej przejrzystości, wręcz odwrotnie, one dopiero będą dawały dużo większą swobodę kombinowania przy finansowaniu partii politycznych, a po drugie, tak jak chociażby w projekcie Nowoczesnej, przymuszania wręcz wyborcę do ewentualnego dania datku na partię polityczną. Tak jak na wstępie powiedziałem, Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego będzie głosował za odrzuceniem jednego i drugiego projektu. Dziękuję za uwagę.